Do Famuru trafiłem pięć lat temu. Chciałem pracować po prostu w firmie, która pozwoli mi rozwijać moje zainteresowania. Nazywam się Tanistra Mateusz, pracuję na stanowisku młodszego konstruktora, wdrożeniowca. To była pierwsza praca w moim zawodzie jako elektryk. To tutaj w sumie zaczynałem na stanowisku serwisanta i zdobywałem doświadczenie. Moją pracę cechuje przede wszystkim działanie pod presją czasu, odporność na stres, ponieważ tutaj często wchodzą emocje w przypadku usuwania takich awarii. No i szeroki zakres wiedzy pozwalający ogarnąć tak, tak skomplikowane maszyny, jakie FAMUR produkuje. W pracy w Famurze najbardziej podoba mi się fakt, że mamy dostęp do naprawdę ogromnego zasobu wiedzy technicznej, co dla osoby, która nie posiadała doświadczenia, jest to naprawdę bardzo ważne i dzięki temu mamy możliwość rozwoju.